Witamy Was bardzo serdecznie, serdecznie, drodzy widzowie. Wow, co mi się tu stało? Okej, już wszystko powróciło do normy. Mamy pierwszy mecz w Yegalisk Master Cup. Ja nazywam się Roller, koło mnie jest Shade, dokładnie Muspelheim.
Shade.
To jest pierwsza mapa, którą dzisiaj będziemy grali. Mamy Misza polskiego, Terana kontra... Yy, a to jest Foru, tak?
Foru, tak. Foru Protoss.
Foru, więc Protoss właśnie. I ma, ma pana Voidreya na obrazku, więc, no więc trzeba, trzeba się bawić, wiemy, że Voidray na Reapera myślę, że poradziłby sobie <laughs> lepiej niż dobrze.
<laughs>
Mam nadzieję, że w tej grze również tak nie będzie.
Tak, to na pewno.
No i dobra, zobaczymy właśnie. Nie wiem, czy w sumie powinniśmy, no, powinniśmy mówić na forum, mimo że nikt w grze ma inny, znajduje się w prawej dolnej części właśnie mapy Muspelheim.
Tak. Tak, natomiast w lewej górnej części mapy znajduje się, jakże to, niebieski Teran, nasz oczywiście rodak, Polak, Miszu.
No właśnie, co możemy się po tej mapie spodziewać? Szczerze mówiąc, widziałem tutaj bardzo, bardzo, bardzo dużą ilość ale gier, ale to P V Z, a nie P V T.
Natomiast to ciekawe, bo ja widziałem tutaj mało gier i chętnie pooglądam sobie na tej mapie mecz, który właśnie się rozgrywa.
Tak? Mhm. Tak. No, mapa na pewno nie jest zbyt częsta, aczkolwiek widziana właśnie była ona dużo razy na Poker Strategy League, które jakiś czas temu, myślę tutaj, nie wiem, to było cztery miesiące temu, kastowałem razem z Jegwenem. Tutaj ta mapa się przewijała dwa, dwu, trzykrotnie na taki jeden dwumecz, bo tam było, czy nie dwumecz, tam grał dwóch graczy na w dziesięciu mapach i oni wszystkie grali i potem zbierali punkty z tych mapek jakby. Ale wracając do tej gry w tym momencie, no na razie oczywiście nic ciekawego się nie dzieje, w ogóle powiedzmy troszeczkę o mapie, bo jest dosyć ona no, rzadko spotykana. Ekspansja dosyć łatwa do zabrania, kamienie tutaj, które jeszcze bardzo bardziej zwężają nam to przejście, więc myślę, że tutaj Protoss na właśnie P V Z jest bardzo, no nie powiem, że faworyzowana, aczkolwiek lubi tę sytuację, no bo tu jeden pylon i wall można zrobić właśnie pod jednym pylonem.
Tak. Dokładnie. Oczywiście sytuacja jest nieco gorsza, kiedy te kamienie zostaną zniszczone. Natomiast widzimy e, rafinerię ze strony Terana.
Mhm. No to dosyć, dosyć szybka rafineria, żeby tutaj Miszu chciał zagrać jakimś, jakimś ciekawym stylem, no bardzo, bardzo możliwe tutaj, żeby to była może nawet gra z jednej bazy, e, takie szybkie przejście w Banshee, może e, taki one on one tutaj z jego, z jego strony będziemy e, widzieć.
Dokładnie.
E, to wszystko jest bardzo możliwe, ale właśnie w tym momencie e, Ford tutaj nam to wszystko skautuje, e, no i, no i dowie się, że tutaj jest bardzo grany szybki gaz i będzie mógł się na to e, mniej lub więcej przygotować.
Tak, patrzy, widzi, że już baraki praktycznie są skończone. Widzi rafinerię, trzy S C V-ki już zbierają ten gaz, więc naprawdę pracuje na pełnych obrotach ta rafineria.
Mhm.
E, kilka S C V nie ma jeszcze e, upgrade'a do Orbital Command.
Mhm. No i tutaj nam się chyba będzie próbowała...
E, ani się nie opracowuje z tego, co widzę.
Tak, o w tym momencie dokładnie się to zaczęło. E, próba się to chciała gdzieś zninjować, ale oczywiście mi, że sobie prawdopodobnie nie da tutaj nigdzie. E, bo już mamy faktorkę, czyli będziemy widzieli pewnie one on one, tak jak właśnie e, wspominałem wcześniej.
E,
No ta, tylko teraz najważniejsze, czy będzie drugi e, gaz i to będzie e, No nie no, Cloak Banshee się raczej nie gra, aczkolwiek potem pewnie, pewnie będzie chciał wyjść razem z Ravenem. O, albo mogą Heliony iść.
Znaczy oczywiście na, na Protossa jak najbardziej można grać Cloak Banshee, szczególnie jeśli Protoss pominie, um, pominie Robotic Facility. Oczywiście w wyższych ligach jest to raczej rzadko spotykane, no ale każdy ma swoje y, wariacje, każdy ma swój styl grania, więc czasami może to wyjść, a czasami okaże, okaże się to porażką.
Tak jest. Mhm. Tak. Mhm.
Natomiast widzimy, że drugi gate jest już w połowie skończony, więc może to będzie jakiś mały push, jakaś szybsza agresja, jakiś two gate chwilowy, żeby tylko zmylić przeciwnika, którego opóźnić.
Mhm. No właśnie. No już pierwszy Helion jest zrozumiałem, czy było, było sens produkowanie jego pojedynczego, jeżeli zaraz nastąpi zamiana tutaj, ale nie widzimy dwa Marines w tym momencie produkowane przez Misza. Ta proba na pewno tutaj zginie, jest druga rafineria, no więc mamy jeden jeden jeden, bo jest Starport w tym momencie również budowane, reaktorowane Marines, do tego jak na razie jeden Helion, Faktorka dobudowuje sobie w tym momencie Tech Laba. No i zobaczymy ten Helion oczywiście formą scout tutaj mogła być oczywiście możliwość ewentualnego ewentualnego tutaj Helion Dropa, aczkolwiek chyba nic takiego widzieć nie będziemy, bo tutaj musiałaby nastąpić zamiana właśnie na...
Reaktora ze starportem.
Tak jest. No i wtedy oczywiście pierwszą rzecz byłoby Medivac z tego Starporta.
Um,
Tak będziemy pewnie widzieć Ravena, który właśnie Banshee.
tak. Natomiast właśnie widzimy switch i um, dobudowywany Tech Lab do faktorki.
Mhm.
Natomiast trzy stalkery już wybiegają z bazy um, Fora.
Mhm. Tak.
Fora, tak.
On będzie grał...
Natomiast, natomiast zobacz, co się dzieje na tyłach jego bazy.
Mhm.
On posiada Twilight Council i opracowuje właśnie w tym momencie Blinka.
Mhm, tak jest, czyli będzie grał... A nie, to jest Robotic Facility, myślałem, myślałem, że trzy gate robo, nie trzy gate robo, tylko trzy gate Blink Stalker będzie grał.
Robotic Facility. Ym, tak.
Ale nie, jednak, jednak się tutaj pokusił o tego...
Ale może pokusi się jednak, a Robotic Facility wyłącznie jest do Opsa.
Mhm. Do, dokładnie, do Opsa. No, ale tutaj jak na razie nie widzimy wynajdywanego cloaka.
Ym, tak, natomiast ze strony Miszu mamy już Banshee w produkcji, praktycznie już w sumie wyprodukowane.
Mhm.
Jeszcze chwila i wyskoczy nam na mapie.
Mhm.
Oraz produkuje się jeden tank.
Tak.
Jak na razie ani jeden, ani drugi bez upgrade'ów, ani nie ma Siege'a, ani nie ma Cloak.
Mhm.
Chociaż widzę zakolejkowane Banshee, kolejne Banshee już jest w produkcji, więc na pewno będzie próbował zrobić jakiś mały haras.
Myślę... Mhm. Tak, ja myślę, że tutaj po tym Banshee, jeżeli nastąpiłby push, to przydałby się Raven właśnie do, do rzucenia Points the Feint Drone. On by tutaj bardzo, bardzo pomógł te, te stalkery odeprzeć. No tutaj ta trójka, jeżeli teraz Miszu wiedziałby, że tutaj znajdują się te trzy stalkery, to prawdopodobnie próbowałby je zamknąć, no bo nie mogłyby one uciekać w tą stronę.
Tak. Natomiast zobacz, że mamy proxy pylon niedaleko bazy Miszu, więc myślę, że to będzie jakaś dłuższa agresja.
Mhm. Aha, no właśnie, w tym momencie zobacz, zobacz tutaj Foul, że <laughs> na górze jest czołg, nie ma co się tam pchać. Widziałem, że u niego w bazie wyskoczył Immortal, tak mi się w każdym razie wydawało, bo został skancelowany, bo mieliśmy go przez chwilę na pasku tutaj produkcji.
na górze. No ale co, mamy, mamy kolejne stalkery, Wiem, wiemy, że teraz stalkerów będzie bardzo dużo ze strony Foura, jako że skończy mu się w tym momencie blink. Jest również obserwer, czyli tutaj może próbować blinkować się do środka, choćby przez tą, przez tą tutaj ściankę, tak jest, przez ten high ground może.
Większą, wyższą. O, właśnie tam zmierza w tą stronę.
Mhm. No właśnie, czy teraz się tego Miszu będzie spodziewał? Znaczy tutaj są dwa siege tanki, dosyć sporo marinesów, więc jeżeli Miszu szybciutko zareaguje, to Four może, może nie zdąży mu się scooldownować blink, no i wtedy nie będzie ciekawa sytuacja.
Tak, na pewno dużo stalkerów polegnie w tej bitwie, natomiast...
Mhm. No mamy, mamy trzy kill na Banshee tutaj, troszeczkę udało się poharasować, aczkolwiek nie było to zbyt wiele. Oj, drugie Banshee mhm.
O, i zesnajpowany jedno Banshee.
No to bardzo duża strata. Jest Siege Mode w tym momencie wypracowywany, aczkolwiek kolejny Banshee nam wylatuje. No z trzema Banshee na pewno tutaj i z Siege Modem można byłoby puszować.
Natomiast Miszu wychodzi, wychodzi chyba tylko chciał ją zobaczyć, co się dzieje przed jego bazą.
No i dokładnie widzi Miszu tego obserwera, nie ma, nie ma tutaj energii na, na skana, ale to postraszy troszeczkę tego obserwera.
E, tak. <laughs>
Ten proxy pylon tutaj bardzo ładnie działa na korzyść oczywiście Foura, ale czy uda mu się to wszystko wykonać, no bo w momencie, kiedy Siege, Siege Mode się tutaj skończy, to nie będzie tak łatwo tym stalkerom cokolwiek tutaj zrobić. Wiemy, że one, że stalkery to oczywiście jednostki opancerzone, a tanki takie jednostki zjadają.
Tak, i właśnie chciałem powiedzieć, że obaj gracze grają dosyć długo z jednej bazy, natomiast widzimy właśnie ekspansję Nexusa ze strony um, Fora.
Mhm. No dobrze, że teraz się tutaj wycofał właśnie ten gracz, bo, bo tutaj te siege tanki Misza już się, już się przygrzewały.
<laughs> Tak.
E, trzy Banshee w tym momencie, no jedno mogłoby zostać podreperowane, to na pewno by nie zaszkodziło. E, no i teraz właśnie będzie pewnie blink do przodu, do góry, bo widział, że armia Misza wychodzi.
O, tak, zbuntował się do góry, a już tam, nie, nie, S T V-ki zostały rzucone na stalkery, ale niestety zostają zniszczone.
Mhm.
Za to Miszu rozkłada się swoim tankiem przed y, swoją bazą, pod rampą.
Tak. No widzieliśmy, że Miszu chciał wziąć troszeczkę swoich S F P do tego pusha, żeby móc ewentualnie naprawiać Banshee i, i czołgi. No teraz blinkuje się do, na dół, ale tutaj kolejny stalker z czasem to chyba już był trzeci albo czwarty na górze, więc dosyć sporo tutaj Four traci.
Mm,
E, mógłby tutaj zostawić dwa e, siege tanki, na przykład z grupką Marinesów, bo tutaj cały czas będzie sobie skakał w prawo i lewo.
tak.
E, zawodnik e, oczywiście Protoss.
Natomiast y, stalkery zblinkowały się z powrotem do bazy Miszu i niszczą te chlaby na Starporcie i już zniszczyły na faktorce.
Mhm.
Natomiast Miszu nie bardzo się tym przejmuje i kontynuuje swoją agresję, idzie dalej, wziął ze sobą S T V-ki, ma Marinesy, trzy tanki, o ile się nie mylę, trzy tanki? Trzy tanki są.
Mhm. Tak jest.
No i idzie po prostu w stronę swojego przeciwnika, natomiast yy, czy Four będzie w stanie się tam przed tym obronić?
No to wygląda jak pseudo base, chociaż teraz bardzo ładnie tutaj Miszu stara się pozabijać te stalkery tym siege tankiem, aczkolwiek nie udało się to zrobić dobrze.
Tak, natomiast tank poległ, więc
Ten Warpin nie wiem czy dobry, bo tutaj przydałoby się sentry na, na rampę, ewentualnie nie wiem co teraz, co teraz Miszu robi, że się tak ninjuje w prawo i lewo, bo musi dobiec przez całą planszę do swojego przeciwnika. Teraz widzimy, że te S V K starają się e, te stalkery, tak jest, pospawać troszeczkę, aczkolwiek nie wygląda to najlepiej i wszystkie one zostaną stracone.
okrążyć stalkery.
Oczywiście teraz może sobie uciec budynkami poza mapę i nie będzie takiego problemu i no ale Four takiej możliwości po prostu nie ma, no i ma tego jednego pylona tutaj ustawionego, ma również jedną probę, którą uciekł sobie wcześniej.
Tak, i właśnie widzimy zniszczonego Nexusa i wchodzi do bazy swojego przeciwnika, niszczy pylony.
Mhm.
Natomiast Four niszczy su-, y, supply depoty w bazie Miszu.
Tak, no musi zniszczyć wszystkie, wszystkie budynki, które mogą uciekać, no ale już Command Center i tak, tak jest nad, nad przepaścią.
Tak, tylko Command Center już jest za daleko, myślę, że stalkery go nie dopadną.
Znaczy mogą go troszeczkę teraz ostrzelać, ale Miszka musi go ogarnąć, żeby go wycofać, bo on tutaj będzie miał dużo życia.
Znaczy trafić, ale... Tak, odleci. Nie, zdąży odlecieć na pewno.
Tak.
Natomiast zobaczmy, co się dzieje w bazie, w bazie Fora. Stracił z całego swoją linię S C V, dobrze mi się wydaje, nie, ucieka coś tam po boku.
Probów, nie, tutaj jest.
Są wszystkie S C V-ki.
Oj, ale te S V są bardzo ważne dla Misza.
E, przepraszam, probki gonione przez S C V-ki.
Tak. No, ale tutaj, no tak, to Command Center w tym momencie jest nie do ruszenia, więc Four straci wszystkie swoje budynki, poleci tutaj na trzy pajony, potem jeszcze będzie starał się niszczyć tego Nexusa. No, on tymi stalkerami nie wygra z tą armią, którą w tym momencie Miszu posiada.
E, dokładnie.
No więc Miszu w tym momencie jest naprawdę w świetnej sytuacji i będzie niszczył wszystkie budynki. Po kolei tu jeszcze no, ma trochę S P i co najważniejsze ma na, na kolejnego ewentualnego Command Centera, więc to naprawdę może się wyglądać.
E, tak.
Tym się nie będzie ruszał, bo jest koło niego obserwer i bardzo prawidłowo. Tutaj jeszcze uciekła faktorka, ale to też jest bardzo ważne. Na stalkery nawet w tym momencie nie skupiają się na pojedynczych budynkach, tylko atakują każdy inny. O, tutaj przegapiony asymilator, myślę, że to jest akurat błąd ze strony Misza.
E, tak, ale myślę, że to nie zrobi jakiejś większej różnicy. Natomiast widzimy, że e, Miszu kładzie swoją command centerkę w bazie swojego przeciwnika, natomiast jest tam obserwer i on dokładnie widzi, co tam się dzieje.
No i teraz ważne, żeby tego Command Centera tutaj nie stracić. Będzie troszeczkę ostrzelany, ale oczywiście no tak chyba automatycznie budynek będzie uciekał od tych obrażeń.
Tak.
Teraz Miszu jeszcze steruje, żeby uciec nim dalej.
Natomiast Miszu teraz wie, gdzie przeciwnik ma, swo-, ma swoją armię i będzie próbował złapać go, myślę.
Mhm.
Bo bez tej armii tak naprawdę...
No właśnie.
Yy,
O, jeden stracony, drugi chyba stalker również zostanie urwany, nie tylko i wyłącznie, no ale ładna to jedna salwa ostrich tanków pozwoliła zdjąć troszeczkę tych stalkerów.
naj... Dokładnie. Um, natomiast widzimy, że ekspansja Miszu w dalszym ciągu buduje się w bazie swojego przeciwnika, natomiast Four ma już skończonego Nexusa i właśnie w tym momencie zaczyna z powrotem minować swoje minerały, jednak zostaje, tak, zaraz zostanie znaleziony przez Misza, no i niestety nie da rady się nawet przy tym obronić, ponieważ Miszu ma...
Mhm. No ale zobacz, że Miszu zniszczył pylona i zostawił tam ekspansję.
Tak, <laughs> i idzie dalej, ale no cóż,
O matko, myślę, że powinien porozesłać po jednym marinesie tutaj w każdą część mapy, bo jeżeli, bo jeżeli nie pokazuje mu jeszcze budynków, to on powinien się domyślić, że gdzieś jeszcze stoi Nexus w takim razie.
to na pewno. Chociażby po S T V C, ale no widzimy, że znalazł trzy pylony swojego przeciwnika, to jeszcze bardziej opuści, opuści, opóźni Fora.
Tak. Mhm. Właśnie.
Ma w tym momencie znowu supply blocka. Oczywiście nie za bardzo Forowi to przeszkadza, gdyż nawet nie ma y, budynków do produkcji jednostek.
O jest, mierza tutaj S C V, dokładnie robię się.
Tak, S T V już na swoim e, rozkazie, tak, na swoim linku, tak, na mówię, idzie i już właśnie widzi w tym momencie ekspansję Fora.
Tak, na swoim mówię, takim shifcie. Tak, no tutaj są losowe pylony, ale Four będzie musiał bronić tej ekspansji, no bo tutaj ma wszystkie swoje praktycznie proby, chyba że gdzieś jeszcze się jeszcze jakiś minutuje.
No właśnie te proby uciekają z maina, ale no nie, nie oszukujmy się, to jest kolejny Nexus, kolejne czterysta minerałów stracone.
Mhm. Tak.
Um, tutaj jedna probka nawet padła do tego.
Mhm.
Druga przeżyła, zobacz, ostała się jeszcze, aj, dostała od Pitchbacka, ale jeszcze żyje, dzielna probka wybaczyła, próbowała uciec.
No, w tym momencie chyba, chyba jakiś Marines tam ustrzelił.
Tak, nie udało.
Tak sobie, tak sobie patrzy, przyjeżdża próbka, o tylko tyż, ups, zginęła się.
<laughs>
Critical hit, jakby można byłoby tak powiedzieć. No ale tak, no tutaj co mamy, kurczę, no dziewięć stalkerów, no co, co to jest dziewięć stalkerów, tak.
dziesięć. dziesięć, nie.
Nie, dziewięć, dziewięć stalkerów.
Nie.
E, no i, no i to jest dosyć ciekawe, no tutaj jeden, <laughs> jeden na, na, osiem, na sześciu punktach życia.
Tak, dziewięć stalkerów. <laughs> Tak, sześć punktów życia zdołał uciec. No i probka została zniszczona, chciała się trochę schować i położyć, podejrzewam, z powrotem Nexusa, no ale nie udało się.
Mhm.
Miszu, y, Miszu For próbował poharasować teraz swojego przeciwnika, tutaj no, pokazuje nam swoje mikro, ale no tak naprawdę niewiele jest w stanie zdziałać w tym momencie.
Mhm. No gdyby to było same Marines, to może jeszcze by mógłby próbować je mikrować, cokolwiek tutaj, no uszczypnie ich trochę, no właśnie, kolejny blink do tyłu, udało się szczypać tam po dwa Marines, ale to nie jest jakaś, jakieś wielkie osiągnięcie.
Tak, tak, natomiast z tankami.
Myślę, że nawet Miszu mógłby teraz sobie spokojnie wylądować tym Command Centrem i, i zacząć minować od nowa.
Dokładnie.
I tutaj jest, jest budowana ekspansja, naprawdę for gra na czas, ale no żeby on się do tego podniósł, musiał w tym momencie posiadać, o, chyba jedno Banshee zostanie zestrzelone, ale zaraz zaraz dwóch, trzech stalkerów, więc no to nie, nieopłacalne dla Fora, który już tak naprawdę nie ma się czym bronić praktycznie, bo sześć stalkerów nawet z blinkiem to niezbyt wiele.
A i zesnajpowane Banshee zostało właśnie. Tak.
No stara się tutaj coś zrobić, ale Siege Tanki dokładnie wiedzą, gdzie się tutaj znajdują stalkery przeciwnika. Jeszcze Higher tutaj daje również wizję na te stalkery. W tym momencie cały czas skautuje całą mapę Miszu w poszukiwaniu kolejnej ewentualnej ekspansji swojego przeciwnika. Widzimy, że For już nie posiada minerałów na kolejnego Nexusa. Teraz będzie musiał zacząć zbierać, ale nic takiego nie robi.
Ale tak, jego probki stoją przy minerałach i po prostu się patrzą, <laughs> że tak to ujmę.
Dokładnie. Tak.
Natomiast obserwer Fora podąża za jego armią, więc For dobrze wie, gdzie Miszu się porusza.
Mhm.
<clears throat> Natomiast, tak jak tu już powiedzieliśmy, no For nie ma zbyt dużych szans, żeby coś zrobić. W sumie nie ma żadnych szans, żeby coś zrobić. Miszu, myślę, w tym momencie dowiedział się o jego ekspansji, no i w tym momencie rusza tam dokończyć swoje dzieło.
Mhm. Tak, dokładnie. No kolejne z te próby będą musiały uciekać, ale one muszą chociaż zbierać te czterysta minerałów na Nexusa. A nic takiego miejsca nie będzie miało, teraz widzimy, że to będzie się starał jak najwięcej Banshee uszczypnąć tych, tych probów. Można uda się zabić niemalże wszystkie tutaj około pięciu sześciu uciekło.
A ja stalkery z tyłu zabijają pojedyncze marinesy, no ale to było na tyle. Kolejny Nexus spada.
Tak, widzę, że to chyba jakiś pylon y, powstaje w tym momencie. Nie wiem, czy potrzebny do końca, bo to kolejne minerały stracone na tego pylona. Mógł, mógł sobie to odpuścić akurat.
Tak, tylko to i tak by mu nic nie dało, Nexusa by nie położył. Myślę, że For w tym momencie już po prostu próbuje drażnić swojego przeciwnika.
Tak, no troszeczkę tak to wygląda, bo widzimy, że tej gry raczej już w tym momencie nie wygra. No tutaj jeszcze Miszu może go zamknąć, oczywiście jest tutaj Blink, aczkolwiek nie za bardzo ma opcji z tego wyjścia. Może jakiś, jakiś final, final battle by się udało rozegrać. No w tym momencie Miszu już widzi wszystkie ewentualne budynki na całej planszy swojego przeciwnika. No i nie będzie większego problemu, żeby je dorwać. Snajpuje teraz, bo gdzieś wylądował Command Center i snajpował tego obserwera. Bardzo fajne zagranie ze strony Miszu. Teraz nie wie For, gdzie tutaj znajduje się jego oponent. No i właśnie, zabita kolejna proba tutaj przy Zenarze, tutaj jest chyba jeszcze jedna na pięciu punktach życia, więc w sumie jeżeli spadnie tarcza, to, to będzie już martwy. O, jeszcze tutaj For wpada prosto na, to, na tą całą armię.
Aj! Dwa, tak, dwa stalkery zostały stracone, prawie trzy.
No właśnie, bo teraz nie ma obserwera nad, nad armią <laughs> Misza. I nie może wysłać, bo dokładnie wie, że go straci. E, mhm.
Co prawda For mógłby też oczekiwać na, yy, na Powiedz, pomóż, pomóż, na...
Mm, no na to?
Um, na taj, taj, na...
Na remis, na remis.
Remis, tak, remis. Brakowało mi polskiego słowa.
Tak.
Ostatnio mi się to strasznie często zdarza. Um, ale to oczywiście... Znaczy jego zachowanie tego nie tłumaczy, no bo cały czas atakuje, a dobrze wiemy, że jeśli chcemy remis, to musi się na mapie, znaczy nie może się nic dziać na mapie, tak naprawdę.
Mhm. Tak, dokładnie. Musia, musiałaby do, do, nastąpić stagnacja, że się tak wyrazi. E, no a tutaj Miszu, Miszu się nie ruszył, myślę, tutaj chciał się przy, przy krzaczkach, ale dokładnie teraz skautuje go tutaj e, obserwerem, no tutaj mógłby, chyba Miszu to widzi, teraz będzie lądował tym swoim command. O tak, już go widzi, bo już przesuwa swoje marinesy i kolejny obserwer tutaj ginie. E, znaczy tutaj nie będzie remisu, no bo, no bo Miszu jest w przeważającej sytuacji, musi tylko biegać i niszczyć pylony, których już, na których już nie, nie ma minerałów w tym momencie.
Tak więc... No nie, to na pewno nie. Tak, zresztą co chwilę jednostki padają jakieś.
Mhm.
No, Four traci swoją kontrolę nad mapą, jego obserwery padają za drugim. O, Banshee zostały wysłane po mapie, żeby poznajdywać te ukrywane pylony.
No, prawie, prawie Siege Tanka się udało.
O, prawie zasnajpował. O, i tak właśnie w tym momencie padł.
O!
Bez straty najmniejszej dla, <clears throat> dla Stalkerów.
Tak.
Może jednak Four po prostu próbuje dalej to wygrać. Może ma jakąś swoją cichą nadzieję, tymi czterema Stalkerami tutaj harasuje.
No tak, tylko teraz jest, tak, jest taka sytuacja, że nawet jeżeli Miszu straciłby całą armię, to Command Center może sobie wisieć w nieskończoność, nie za bardzo będzie jak go zniszczyć.
Dokładnie. I wtedy byśmy mieli um, remis.
Tak, remis, dokładnie. No i teraz zobaczymy, Miszu przesuwa się w okolice kolejnego planu, teraz obrócił się, żeby zadać troszeczkę strat, tutaj chyba jedna, jeden kolejny Marine został uszczypnięty. O, on już musi uważać, bo teraz nie ma jeszcze blinka, dopiero w tym momencie um, ten research się zakończy. O, ładny, ładny siege tutaj i kolejna sława w te, w te stalkery.
Aj, tak. No i widzimy po prostu, jak Blink Stalkery bardzo mogą być denerwujące.
Tak, dokładnie. No, no, to naprawdę to sporo tej armii tracił Miszu, no, tego, tego nie można odmówić, że jednego siege tanka, jedną Banshee i osiem Marines, tam było dwadzieścia trzy wcześniej.
Tak, tak, starczy naprawdę dużo. I ma kolejnego obserwera nad swoją głową.
Mhm. No właśnie.
Więc...
No, ten blisko jest, ale zobacz, że w Forowie już kończy się życie, bo teraz wszystkie te, te stalkery albo czerwone, albo bardzo mocno pomarańczowe.
Oj. <laughs> Tak. Biegają praktycznie na tarczy, ale i w tym momencie został stracony kolejny Stalker, więc zostały już tylko trzy i obserwer, no.
Tak. No, no nie, nie da, nie, nie ma opcji.
Nie ma opcji po prostu.
<laughs> Four się, Four się znaczy nawet, tak jak mówiliśmy, gdyby zniszczył całą tą armię Misza, no to tak, tak, przecież ten Command Center sobie tam będzie wisiał w nieskończoność.
<laughs> Tak, a i w tym momencie kolejny Stalker padł i...
O, kolejny. No teraz, teraz już same Banshee gra z tymi stalkerami.
G G i mamy koniec.
Just G G E.
Tak, już Miszu z, ym, stracił cierpliwość po prostu.
Tak, w tym samym momencie powiedział. Tak jest. No dobra, okej, pierwsza, pierwsza gra za nami, yy, ciekawa, aczkolwiek, no, mieliśmy base, to się rzadko generalnie zdarza i bardzo, bardzo ciekawie to wyglądało.
Um,
E, teraz pewnie wejdzie do was Nestru, a wy, drodzy widzowie, drodzy youtubenie, mówię teraz do was, e, zobaczymy się z wami za chwileczkę, e, trzymajcie się, albo może nie za chwileczkę, w kolejnym filmiku.
no.
Trzymajcie się.